Cześć, zobaczcie, kogo tu mamy. Zobaczcie, kogo tu mamy. No, kogo tu mamy. Kogo tu mamy? Osiołka małego Zdzisia. Zdzisio jest u nas od kilku dni. Taki widać, że troszkę nieśmiały ten osiołek jest. Strachliwy. Na marchewkę go złapałem oczywiście. Nie ma innej opcji. No, nie boimy się Zdzisiu. Wszystko będzie dobrze. U nas jest bezpiecznie. Zdzisio na razie tu jest na takim padoczku, gdzie trzymamy na takiej kwarantannie troszkę osiołki i kucyki. Tak. Odrobaczamy je tutaj, robią kupki, później te kupki się sprząta. No chodź, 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 zaraz pójdziesz tam, chodź, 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 chodź. Chodź, nie uciekamy, nie uciekamy, nie uciekamy. Chodź. Nas ochłodziło się, teraz jest zimno. No nie bój się, poczekaj, zaraz pójdziesz tam, zaraz, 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 nie ma uciekania. Nas się ochłodziło. Nawet w nocy przez chwilkę padał śnieg. Ale już tu ma być normalnie słoneczko, także na pewno będzie fajniej. Dziękujemy tutaj ze Zdzisiem za pomoc. Tak, Zdzisiu, ty to nie jesteś jakimś starym osiołkiem. Daję ci tak, jak patrzę na ciebie, to daję ci z 8 latek. Sprawdzimy później w paszporcie z ciocią Olą, czy się pomyliłem, czy nie. No, bidulek ten Zdzisio trochę widać, że w swoim życiu przeszedł. I też tutaj jeszcze się jakby nie zaadoptował. Taki chodzi, taki troszkę osowiały. No nie bój się, nie bój, nie bój się, nie bój. Chciałem cię wszystkim pokazać, bo się już pytali o ciebie ludzie, gdzie ten Zdzisio, gdzie ten Zdzisio. A Zdzisio jest u nas już, no chodź, nie bój się. Dobrze, dobrze, to już nie będę go straszył. Teraz go tutaj puszczę, niech sobie chodzi, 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 chodzi. Chciałem pokazać jeszcze wam go wszystkim, jak wygląda. O, stanę obok, zobaczyć, jakiej jest wielkości. Taki, o, taki troszkę większy. Taki troszkę większy od Puchatka. Większy od Puchatka i większy od tych trzech ośliczek, które są u nas na upasieniu, tak? Już? Dobrze? <laughs> Już jest dobrze? Już nie boisz się tak bardzo? No. Trochę tam traktorek sprząta dzisiaj gnój, jest hałas, ale mam nadzieję, że będzie coś słychać. No, Zdzisiu, Zdzisiu. No. No i co? Co o tym wszystkim myślisz? Co o tym wszystkim myślisz, panie Zdzisiu? No nic. <laughs> Nic tam szybko nie ruszam niczym, nie. Się patrzy w kamerkę, jakby wiedział, że to jest film. No. Już w telewizji. Jeszcze dzisiaj będzie Zdzisio w telewizji. Będziecie mogli go obejrzeć. A na żywo będziecie mogli go obejrzeć na początku kwietnia. 5 kwietnia jest dzień otwarty, czyli tak standardowo. W pierwszą sobotę.
Będzie Zdzisio tam, będą wszystkie uratowane kucyki, osiołki. Może coś z ciocią Olą pomyślimy, żeby troszkę tych z tyłu koni tam dać naprzód. Tylko to jest tyle skomplikowane, że tego dnia jak się wszystko chce zrobić, na przykład to nie wiem, dziś jest otwarty, przyjeżdżamy z ciocią Olą rano i myślimy, no dobra, zagnamy te konie, które nie były i osiołki tam gdzieś naprzód. Ale tego dnia, no, wszystko dobrze? Wszystko dobrze? Ale tego dnia, co się je tam zagania, to one są strasznie płochliwe i no nie wiem, kopią się tak. Trzeba by było gdzieś wcześniej znaleźć jakieś miejsce i ze 2-3 dni wcześniej tam je przegonić albo odgrodzić kawałek takiegoś padoczku może dla tych osiołków. No pomyślimy, coś wymyślimy, żeby tam można było je obejrzeć. Kiedyś tam były, przeprowadziliśmy na ten padok z małymi kucykami te większe konie, ale to wtedy była wojna na tym dniu otwartym, tak? Była wojna na dniu otwartym, już się nie boisz? Już się nie boisz? Była wojna na dniu otwartym. No, także zobaczymy, jak to będzie. Coś tam na pewno może do stajni pozamykamy. Teraz mamy praktycznie wszystkie zwierzaczki zdrowe. Miłek tylko stoi, bo on ma, ochwat mu się odnowił. Te trzy ośliczki mamy w stajni. Także mamy dużo miejsca w stajni. Może rzeczywiście weźmiemy te konie. Chociaż parę, co ich dawno nie było widać. Tych, co dawno nie było widać, weźmiemy po prostu je do stajni. Będzie można je obejrzeć w boksie. Wtedy będzie bezpiecznie, nie na padoku. Nie będzie takiej wojny na padoku. I wtedy ten. Ale będzie można też je pogłaskać, pooglądać. Tak? Ciebie też będzie można? Już się nie boisz? Już się w ogóle nie boisz, co? Fajne są te osiołki, naprawdę. Fajne jesteście? Powiedz mi coś na ucho. No. Zdzisio mówi, że dziękuję wam, że uratowaliście mu życie. No. Że zaprasza was. Kiedy? A, 5 kwietnia. Zaprasza was na dzień otwarty. Zobaczcie, jaki fajny osiołek. Tutaj jest tych zwierzaczków tyle. Ja też tak nie mam czasu, żeby tutaj do każdego podejść, się z nim pobawić i go oswajać. Tak po prostu podejdę raz do tego, raz do tego. No. Także jakby takiego osiołka na przykład mieć, jak Zdzisio, u siebie na podwórku, albo najlepiej dwa, bo one muszą być w parze, i się nimi cały czas zajmować, głaskać, karmić marchewkami, to by z tego się takie psiaczki zrobiły. No bo zobaczcie, jak on się tutaj oswoił już w 6 minut i 2 sekundy. Tyle trwa film, no. No. Jeszcze drugie 6 minut i będziesz ten, chodził za mną jak psiaczek.
Fajny jesteś dzisiaj jednak. No. Widzisz, Zdzisiu, nie jestem taki straszny. Jestem dobry. Jestem ten dobry. No zobaczysz zresztą sam. Dużo tu jest fajnych osiołków. Ciocia Ola jest. Wujek Bogdan, wujek Mariusz. No. Także dziękujemy jeszcze raz z Zdzisiem za podarowanie życia takiemu słodkiemu, troszkę nieśmiałemu, ale jak się okazało teraz już troszeczkę bardziej śmiałemu osiołkowi. No, zobaczcie go jeszcze z dalszej odległości, jak wygląda. O, taki prążek ma na plecach. Podpalany jest od dołu. Tutaj szary. Ładny osiołek. Taki troszeczkę nie taki duży, nie taki mały, kompaktowy. To jest taki kompaktowy osiołek ładny. O. Z tej strony też. Dobra, to zaraz go puszczę. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na dzień otwarty. Cześć.